Porównać, jest analogia między sytuacją lat 90., kiedy zwracaliśmy się do Sejmu, do parlamentu, właśnie po to, żeby nie traktowano nas jak kolonii. I koncerny francuskie, które zainstalowały się tutaj w Polsce, okazało się, że są nieuczciwą konkurencją, nie płacą podatków, zniszczyły nasz handel, wydrenowały pieniądze z Polski i mamy powtórkę z rozrywki. Mamy 70% węgla europejskiego w naszym kraju i te kraje tylko czekają, żebyśmy przestali produkować węgiel, zasypujemy piaskiem, najlepsze kopalnie, a u nich kopalnie jakoś tam pracują, jak wszystko się wydobywa, tak jak ktoś powiedział, cały przemysł zniszczony, rozłożony i tak dalej. Dlatego na pewno jest to lobby atomowe i jest poprawność polityczna, która zmusza wielu ludzi do mówienia, że mamy być nowocześni i musimy robić. Powstały ministerstwa do spraw atomistyki, pani Trojanowska, chyba szefowa, zarabia ogromne pieniądze, także proponuję, żebyśmy wykazali ogromną czujność. To lobby, które z zachodu tutaj to lobbuje, przeznacza ogromne pieniądze, można to udowodnić, tak jak w przypadku tej polityki handlowej, hipermarketowej, tak i teraz. Skądś się te pieniądze biorą i skądś odwraca się te trendy. I nasz minister, chyba Tchórzewski, nie wyklucza, że ta elektrownia będzie budowana. Ale jeżeli weźmie się wszystkie argumenty, no to oczywiście nikt mądry, nikt rozsądny na tym terenie nie chciałby mieć takiego zagrożenia, jak ma Japonia, jak ma Fukushima. A skutki właściwie są nie do usunięcia i te 626 miliardów może się okazać, że to jest bardzo optymistyczna liczba, może to być dużo, dużo więcej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja tylko uzupełnię, że te wszystkie kwestie, które Pan poruszył, no to są prawdziwe. I ktoś powiedział, że urzędy nasze nie są nadzorowane przez suwerena, czyli przez obywatela, który wybiera tych ludzi. A jeszcze ktoś inny powiedział, że połowę kamer, które mamy na ulicach, powinny być właśnie zainstalowane w tychże urzędach, żebyśmy wiedzieli, o czym i kto tam rozmawia. Dlatego ja ponawiam mój apel, żebyście się Państwo zaopatrzyli w taki weksel, tak? I będziemy za chwilę go podpisywać. In blanco. Ten weksel będzie w celu zabezpieczenia skutków przyszłych katastrof, których nie sposób przewidzieć. Japonia też, najbardziej zorganizowany kraj prawdopodobnie na świecie. I co mamy? Właśnie, mamy problem. Dlatego jeszcze poproszę o głos. Zgłaszał się jeszcze tutaj, zaraz, pan już mówił, pan Hazuka, ale bardzo krótko proszę, tak?
Ja się zgłaszałem też, tak.
Bo pan już dwa razy przemawiał, także bardzo proszę.
Raz mówiłem, teraz drugi raz.
Ale do rzeczy, do rzeczy.
Chciałem chwileczkę. Dziękuję bardzo za dalszą rozmowę.
Gdzie można? Dziękuję bardzo.
Można? Ja jeszcze nie mówiłem w tym temacie. Może Tak, trzymaj to. Ja chciałem powiedzieć na temat energetyki jądrowej, że kiedyś Onegdaj, no pamiętam, była słynna elektrownia w Żarnowcu. Myśmy o to, ja pamiętam, że byłem młody chłopak jeszcze byłem i z tym walczyłem, bo myśmy nie chcieli tej elektrowni, bo mieliśmy już te przeczucie, ponieważ ja byłem chemikiem w technikum chemicznym i potem jeszcze dalej, no potem w chemii cały czas pracowałem, wiedziałem, czym to pachnie. Tu akurat powiem, że we Francji jak do tej pory no, katastrof nie mieliśmy. Być może Francuzi są bardziej precyzyjni, a jeszcze jest inna sprawa tych tektonicznych wstrząsów, bo tutaj nie ma. Tam w Japonii niestety narażone są na wstrząsy. Ale nie chodzi o tylko wstrząsy. My mówimy o energetyce jądrowej, która wytwarza masę odpadów radioaktywnych. Co z tym robić? Więc tak naprawdę ja jestem przeciwny energetyce jądrowej, bo natura nam dała tyle innych możliwości. Zostańmy przy tym, co nas natura włożyła. Matka Ziemia. Dziękuję.
Dziękuję. Ja myślę, że ten sprzeciw będzie pan mógł za chwilę wyrazić swój w głosowaniu. Jeszcze teraz tam widzę pan, bardzo proszę. No już chyba jakiś alarm, ale chyba nie przeciwatomowy.
No jakieś alarmy terrorystyczne.
Ja nie wiem, czy w tej sytuacji przy alarmie mogę mówić, a może to jest sentymentyczne.
Poczekajmy, aż się wyłączy alarm. Jakiś alarm antyterrorystyczny.
Może to alarm jest w dobrym momencie sygnał, byśmy widzieli, z jaką materią mamy do czynienia.
Alarm antyterrorystyczny się włączył. <laughs> Alarm antyterrorystyczny. Niebezpieczna sprawa. Może to terroryści przyszli tutaj, czy co? Dobra, no muszę tymczasem wyłączyć tą kamerę. Pomorska Telewizja Narodowa, bo to się nie da nagrywać. Sławomir Ziembiński z Wejherowa, z pałacu. O, już się przestało. Jednak da radę.
Enea Wytwarzanie, energetyka zawodowa, doradca zarządu do spraw technicznych. Szanowni Państwo, padło na tej sali bardzo dużo ciekawych, oryginalnych sformułowań. Niestety muszę z przykrością stwierdzić, że większość z nich jest taka prosta, obiegowa. Bardzo ładnie i bardzo dużo mówiło się o geotermii. Ja Państwu powiem, bo przewodniczący prosił o przykłady, konkrety i fakty. Energetyka, którą ja namacalnie mam przy sobie, czyli wróćmy na moje znane mi najlepiej podwórko elektrownia Kozienice.
Mówimy o temperaturach, mówimy o ilości wody. Szanowni Państwo, chciałbym do przemyślenia pokazać Państwu parę cyfr. Elektrownia Kozienice na dzisiaj pracuje 10 blokami konwencjonalnymi, dając około 36 z węgla, 18 całkowicie procent krajowej energii. W tej chwili budujemy blok 11, który zwiększy moc elektrowni o 50%. Gdzie jest problem? Elektrownia Kozienice z Wisły bierze wodę. Nie wiem, czy Państwo wiecie ile. Bierze na sekundę do chłodzenia instalacji 40 metrów sześciennych. Policzę to sobie Państwo.
Mało.
Ta woda zostaje co sekunda w tej ilości zrzucana do Wisły w temperaturze zgodnej z pozwoleniem, czyli 32 stopnie. Z tego wynika, że gdyby tak pięknie było, że możemy robić prąd z 16 stopni, to przepraszam, dlaczego nie robimy z 32?
Ale to nie naszym problemem.
Moment, moment, panie Jarku.
My nie będziemy roztrząsać takich domysłów, także...
Nie, ale nie, panie Jarku, ja po prostu chcę mówić o faktach. Przepraszam, że mówić o faktach konkretnych, ja mówię liczbami. Mówię wyraźnie o jednej rzeczy. Naprawdę uwierzcie Państwo, ja ze swojego poziomu doradcy, inżyniera, człowieka, który zajmuje się w tej chwili tymi rzeczami, mogę powiedzieć jedno. Są prace badawcze mówiące o tym, żeby zwiększać ilości sprawności z naszych istniejących już sytuacji. To, co powiedział Pan Przewodniczący o naszym polskim węglu, o projektach zgazowania, są technologie na etapie doświadczalnym. Fakt, znane od 40-50 lat. One się modyfikują. Gdyby okazało się w którymś momencie, i to nieważne jaka władza, od tej naszej zapomnianej PRL-owskiej do obecnych rządów dzisiejszych, których swoją osobą jestem w jakiś sposób przedstawicielem, będąc w tym miejscu, gdzie jestem, muszę powiedzieć jedno, to co powiedział tutaj mój starszy kolega, pan inżynier, że no niestety czynniki polityczne we wszystkich konkretnych rządach grają rolę decydującą. Nie inżynierskie i nie ekonomiczne niestety. I teraz mamy sytuację tego typu. Możemy mówić o tym, że coś jest potrzebne czy niepotrzebne, natomiast niestety nie widzimy w większości wypadków całokształtu problemu energii. Dlaczego? Dlatego, że Patrząc na Państwa, większość z Was jest w moim wieku i starszych. Państwo pamiętacie, ile było lamp na ulicach, jak byliśmy młodzi, ile było lodówek, telewizorów, wszystkiego innego. Myśmy zdecydowanie poprawili sobie komfort życia tymi wszystkimi urządzeniami i bardzo dobrze. Po to żyjemy, po to się zmieniamy. Natomiast mam w tej chwili problem u siebie z liniami przesyłowymi, tak? Bo wszyscy mówią, chcemy prądu, Warszawa chce prądu, ale nikt nie chce linii. I tym sposobem idąc dalej, oczywiście mówimy, zróbmy gdzieś wytwórnię prądu, ale nie u mnie, broń Panie Boże. Nie u mnie i nie wtedy, kiedy nie potrzeba. Padło pytanie, dlaczego Żarnowiec na północy? Z tego samego powodu, co Kozienice nad Wisłą. I to wcale nie chodzi o to, żeby Kozienice, chociaż tak się mówi obiegowo, że po to powstały nad Wisłą, żeby rozpuszczać Wisłę, żeby nie było zatorów lodowych na mostach warszawskich. To też była część prawdy. Natomiast tak naprawdę do każdej wysokoprądowej energetyki potrzebne jest chłodzenie.
Dużo wody.
Padło hasło Fukushima. Szanowni Państwo, mój nieżyjący kolega, który był ekspertem, który jeździł po całym świecie i szacował, po wypadku Fukushimy był ekspertem telewizyjnym w polskich telewizjach generalnie, wypowiadał się i od niego mam wiadomości, niestety już w tej chwili nieweryfikowane, natomiast w moim zrozumieniu pewne. Poza normalnymi błędami, które się zdarzają z każdego systemu, Fukushima i Czarnobyl to była głupota ludzka, nie wypadki. Nie wypadki. Dlaczego? Fakty. Czarnobyl, nie wiem, Państwo wiecie, w większości może pewnie tak, że to była próba inżynierów radzieckich tego, jak daleko da się dojść w sytuacji krytycznej. Przeciągnięto. I to jest dowód. To nie to, że zawiódł reaktor czarnobylski, on jest zły, on jest nie taki. Ale gdyby nie wspaniałomyślność nomen omen inżynierów i decydentów, którzy poszli w taki eksperyment, to się by nie stało. Fukushima. Fukushima miał wypadek rok przed zamknięciem i tak zwane kolesiostwo. W tym czasie prezesem Światowej Agencji Atomistyki był Japończyk. Półtora roku przed wypadkiem Fukushima dostała nakaz modernizacji systemu zabezpieczenia i chłodzenia. Co tam się stało? Tam nie zawiódł reaktor. Tam zawiodło zasilanie awaryjne sieci zewnętrznej, a zabezpieczenie drugiego stopnia, które tam było, czyli agregaty prądotwórcze, które miały wsunąć rdzenie z powrotem, zostały zalane. Półtora roku wcześniej był nakaz tejże samej Światowej Agencji Atomistyki z Wiednia o przesunięciu tych agregatów z tej niecki Na górę. Na prośbę Japończyków nie zostało zrobione i sami sobie oni zgotowali ten los. Sami sobie. Bo gdyby w tym momencie zmieniające się standardy wykonane przez, znowu do nas, inżynierów, zostały zrealizowane, nie patrząc na tak zwane układy kolesiowskie, do tego wypadku by nie doszło. Wypadek w Stanach Zjednoczonych, słuchajcie Państwo. Ta sama zabawa, elektrownia atomowa. Ktoś genialnie wymyślił sobie ze względów biznesowych, żeby na jedną z elektrowni wodnych postawić na wyspie na rzece. Bo 100 lat nie było tam już powodzi. Jedna była. O tym wypadku niewiele ludzi wie. I tak dalej, i tak dalej. Ja mogę długo faktami. Nie chcę. Szanowni Państwo, naszym problemem nie jest to, czy będziemy robili geotermię, czy będziemy robili atom. Nie to, że nie będzie tam czy siam. Ja miałem przyjemność swego czasu, bardzo krótko, bo tylko 2 lata, pracować w takim forum Samorządność i Energetyka, gdzie próbowaliśmy przy marszałku województwa opiniować pewne rzeczy dotyczące energetyki jądrowej, tak? Bo ja tu chcę mieszkać, ja mieszkam niedaleko stąd w Pucku, całe życie zresztą, i chcę mieć bezpieczeństwo dla moich dzieci. I dla mnie bezpieczeństwo to jest też bezpieczeństwo energetyczne, czyli to, że będziemy mieli ten stały komfort. To, co mówicie Państwo, ja jestem zwolennikiem i geotermii, i energii wiatrowej. Znowu, ostatnio, 2 dni temu, tak, poleciał wiatrak. Cały nowy, złamał się, narobił szkód. Cicho, spokój, ale nikt o tym nie mówi. Na razie to się zdarza. To jest normalna ludzka działalność. I tak jak mówimy, jeżeli w realizacji programów energetycznych będziemy mieli, i o to Państwa proszę, stały, systematyczny, konkretny nadzór fachowców, a nie populistów, nie ludzi, którzy nie mają wiedzy, ale chcą mówić, tylko ludzi, którzy potrafią operować cyframi, wzorami i dać Wam i mi gwarancję bezpieczeństwa, to mnie nie przeraża ani atom, ani węglówka. Przecież ja ostatnio pytałem na szczeblu przywołanego tutaj pana ministra Tchórzewskiego, pytałem, kto zrobił bilans energetyki dla Pomorza. Dlaczego? Mówi się o zasilaniu energetycznym ze złóż bałtyckich w gaz, a może gazówka? Mówi się o elektrowni w Gdańsku przy porcie. Chodzi o zasilanie energetyczne rafinerii gdańskiej. Też temat jasny. Mówi się na razie o zaniechanym projekcie, takim zawieszonym, bo nie zaniechanym, pelplińskim, tak? I mówi się o jądrówce. Słuchajcie, my potrzebujemy na dzisiaj 1,5 Do 2 w dalekiej perspektywie gigawatów na wybrzeże całe. Mamy ileś tam niedużo, a ten potencjał, o którym ja w tej chwili powiedziałem, to jest około 6. Pytanie, po co nam tyle? A, no tak, ale coś trzeba w końcu wybrać. Nie można mówić o 6 rzeczach, nie wiedząc. Padło pytanie o uran, padło pytanie o inne rzeczy. Każda działalność człowieka, łącznie z oddychaniem, jest szkodliwa. Oddychając wydzielamy CO2, w związku z tym zwiększamy dziurę ozonową. W związku z powyższym tak nie możemy do tego podchodzić, moje zdanie. Szanowni Państwo, ja prosiłbym tylko o jedno i to chciałbym, żeby było klucz tej mojej wypowiedzi. Ja służę sobą, żeby nie przeciągać, jeżeli będą pytania do tej mojej wypowiedzi i do informacji technicznych. Generalnie wytwarzanie prądu z złóż niskotemperaturowych jest możliwe, ale całkowicie nieopłacalne ekonomicznie. Całkowicie. I z tym się musicie zgodzić. Zasilanie ciepłem też z jednym wypadkiem. Każda pompa ciepła potrzebuje prądu. Jeżeli prądu w sieci będzie mniej, to cena jednostkowa prądu ze względu na utrzymanie sieci będzie rosła.
A solary?
Solary to jest też wytwórnia prądu. Polska, znowu fakty. Polska ma wskaźnik solarowy 1600, niektórzy mówią 1800. Włochy mają 2100, Afryka w najfajniejszych miejscach ma 3, niecałe 3, 2800. Czyli ja akurat w tej chwili realizuję projekt dla Konga z solarami, 10 hektarów, ale tam jest gdzie. Dlaczego w Polsce, szanowni Państwo, nie wypalił program łupkowy? Króciutko, też żeby była sprawa jasna i wyraźnie powiedziana. Dlatego, że w Kanadzie, gdzie on wypalił, tak, jeden odwiert, żeby był skuteczny i miał efektywność, mniej więcej generował zamknięcie terenu o promieniu 3 km. A żeby miejsce poboru się opłacało, potrzeba przynajmniej 5 do 6 utworów. Policzcie sobie Państwo, ile w Polsce ewentualny inwestor musiałby wydzierżawić terenu, to raz, to jeszcze frajer, natomiast z iloma rolnikami musiałby się dogadać, żeby oni się wynieśli. O tym się nie mówi. W Kanadzie, w Stanach po prostu się wywozi farmera na 3, 4, 5 lat, wtedy kiedy jest ten okres, że tak powiem, szczytu piku gazowego, jego tam nie ma. Po czym mu się po 5 latach oddaje tą farmę już po rekultywacji i przenosi do następnej.
U nas to jest nierealne. Stąd to zachłyśnięcie się łupkami gazowymi sprzed 10 lat i stąd te efekty, które mamy teraz, tak? Czyli zostały polskie firmy PGE i parę innych tych sztandarowych, nie chcę wymieniać, żeby się nie narazić potem medium. Energetyka nie jest łatwym zadaniem. Tutaj osoby, które siedzą, doskonale to wiedzą, jeżeli się zajmowali chociaż troszkę energetyką. Natomiast umówmy się co do jednej rzeczy. Ani prąd z fotowoltaiki, ani prąd z wiatraków, które teoretycznie darmowe, tanie i tak dalej, nie są prądami stabilnymi i nie gwarantują nam praktycznie niczego, tak? Wracając do elektromobilności, bo to jest akurat temat z przedwczoraj, z spotkania w Gdańsku, gdzie padło zadane zresztą przez mego kolegę w konsultacji trudne pytanie, bo mówiliście Państwo o odpadach jądrowych. Okej. A odpady z pojazdów samochodowych? Z czego? Z pojazdów samochodowych, elektrycznych. Po 5 latach trzeba wymieniać baterie akumulatorów.
Mhm. Tak. Mhm.
To jest lit z jonem na dzisiaj. Oczywiście doświadczalnie potrafimy je usunąć, przesegregować, przetworzyć. Natomiast w momencie, kiedy mówimy o tym, że w Polsce za 2 lata ma być wykonanych 1 milion samochodów elektrycznych, to za 5 lat mamy 5 milionów zestawów bateryjnych do utylizacji.
Mhm.
To nie jest tak. Hasła, które są rzucane medialnie w Warszawie, w Poznaniu, u mnie, są łatwe. Natomiast ja jako inżynier z odpowiedzialnością swojej wiedzy inżynierskiej pytam, gdzie jest koniec i gdzie się to kończy. I jakie będą konsekwencje nie na dzisiaj, bo dzisiaj jest łatwo, lekko, przyjemnie, jeździmy za 2 grosze za kilometr. Ja już nie mówię o kosztach stacji ładowania, znowu transformacji, bo nikt nie naładuje samochodu z solara czy z wiatraka. Nie ma takiej opcji. Zastanawiamy się nad tym, czy ładować to w stacjach zintegrowanych, bo jeden z pomysłów, który żeśmy rzucili na spotkaniach z ministrem Tchórzewskim, było to, żeby wymieniać akumulatory w samochodach na zasadzie jak tankowanie, czyli nie ładować, a podczepiać gotowe źródło naładowane, uformowane.
Mhm.
To jest też jedna z koncepcji. Szanowni Państwo, długo by można mówić. Ja tak mówię, tematy są rozległe, moja praca też. Powiem w ten sposób. Jakbym miał się określić wszystko i biogazownie, ale nie wszędzie, i solary, ale może niekoniecznie na północnej Polsce, Dlaczego? Bo są nieefektywne. I wiatraki, to już lepiej, tak? Szczególnie te na Bałtyku. Oczywiście nie znamy skutków infradźwięków i paru innych rzeczy, bo to też jeszcze nie jest zbadane wszystko. Natomiast, kochani, jednego możemy być pewni, że nikt z nas, nieważne co zrobimy, z życiem nie ujdzie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do tej
Tak. Ja bardzo proszę.
będzie można?
Tak, o krótki komentarz. Ja tylko uzupełnię tutaj kolegę. Powiedział, że przewrócił się wiatrak. No i co z tego, że się przewrócił? Jaka strata, jaka szkoda, jakie skażenie? Żadne. Skażenie żadne, prawda? Jeżeli w cudzysłowie przewróci się coś z elektrowni atomowej, to skażenie będzie powszechne.
No, nikogo nie trafił. Nikogo nie przywalił.
Czy nie można będzie w takim razie poprosić naszych rządzących, bardzo odpowiedzialnych zdaje się ludzi, o to, by stworzyli alternatywne rozwiązania dla elektrowni jądrowej? Skoro ona tyle przynosi szkód i strat, to bardzo proszę uruchomić zespoły inżynierskie, powołać. Nam w Polsce raczej nie brakuje inżynierów dobrych pomysłów i w 3 miesiące trzymać ich w jednej sali, dowozić im wodę, suchy chleb. Proszę bardzo, wymyślić rozwiązanie. Tak się <laughs> dawniej robiło, ale nie wiem, czy to jest możliwe w Polsce. Ale wiem, że są rozwiązania, inżynierowie są w stanie zorganizować taki projekt. Tylko niestety, jak pan powiedział, nieodpowiedzialność polityków. Dlatego jeszcze musimy dołączyć do tej naszej rozmowy fakt, że musimy wybierać odpowiedzialne osoby do polityki. Czy to będzie do samorządu, czy to będzie na wyższe szczeble parlamentarne. To jest naszym obowiązkiem. Jak ich sobie wybierzemy, jak sobie pościelimy, tak będziemy spać. A nie wiem, czy z nimi dobrze się śpi.
Jak cienia
Jeszcze pan Licznerski tutaj do ad vocem.
Czy ja mogę ad vocem i od razu?
I proszę Państwa, jeszcze tylko taki komunikat. Mamy takie karteczki, żółtą, zieloną i czerwoną. Będziemy za chwilę głosować. Nie kto, co, tylko czy my sobie życzymy energię odnawialną, alternatywną, klasyczną, węglową, powiedzmy w tym obszarze, czy my chcemy mieć elektrownię atomową, którą tutaj nam też próbują panowie przedstawić jej zalety. Tak czy tak? Czy za elektrownią atomową, czy za elektrownią konwencjonalną. Na bazie naszych paliw, naszego węgla, naszego potencjału inżynierskiego, potencjału biopaliwa, biomasy itd., itd. Chodzi o to, żebyśmy spolaryzowali teraz te zagadnienia, byśmy mogli się na następnym spotkaniu Spotkać w celu omówienia konkretnych już przykładów i rozwiązań. Ja pozwolę sobie z Państwem utrzymać kontakt, będę się odzywał i będziemy tworzyć, powiedzmy, no nie wiem, zespół nasz, tutaj samorządowy, lokalny, jako mieszkańcy, jako obywatele, którzy płacą też na polityków, którzy chcą mieć swój głos. Jesteśmy suwerenni i mamy prawo do tego, żeby wyrazić własne zdanie. Możemy posiłkować się również innymi doradcami, w cudzysłowie, którzy będą nas uświadamiać. Możemy w międzyczasie pozyskać wiedzę. Dziś to nie jest problem, ale zależy nam na tym, żebyśmy jednoznacznie się wypowiedzieli, czy chcemy mieć elektrownię atomową, czy chcemy dalej korzystać z elektrowni konwencjonalnej na bazie własnych paliw, bez żadnego importu. I tylko tyle. Bardzo proszę, pan Licznerski.
Przede wszystkim, <clears throat> Panie Przewodniczący, bardzo dziękuję za zaproszenie, bo po kilku latach przerwy w życiorysie zawodowym, jak to zwykle w życiu bywa, coś powoduje takie przerwy, mnie dotknęło. Jestem na chodzie. Przede wszystkim dziękuję, bo jest to pierwsze moje spotkanie publiczne po kilku latach. Satysfakcja ogromna przede wszystkim dlatego, że jest to Kaszubski Sejmik Samorządowy. W pierwszym słowie, jeśli tak można powiedzieć, chcę jasno określić swoją pozycję w stosunku do tej bardzo różnej tematyki, ale na takim poziomie abstrakcji czasami, że dla mnie nieosiągalnej. Ja jestem człowiekiem, który lata ćwiczył w tak zwanym realu, w budownictwie, w rolniczym, później w mikroenergetyce i temu zostałem wierny. Uważam, że te opinie, które mój przyjaciel, mogę tak ciebie nazwać, Leszek, w kilku miejscach wygłosił, to jest czysta herezja. Zaraz Państwu powiem dlaczego. Dlatego, że jest łatwo porównywać coś, co jest nieporównywalne, zwłaszcza przy tego typu spotkaniach. Trzymam się daleko od tego, na czym się mało znam, czy w ogóle nie znam. Chcę Państwu zaproponować coś, na co mamy realny wpływ. Szybki przegląd, mam 30 kilka slajdów, czyli mniej niż 30 sekund na slajd. Proszę potraktować to wyłącznie jako hasło. Myślę, że jak będzie coś ciekawego, w przyszłości będziemy rozwijać. Proszę Państwa, co mogą realnie zrobić Pomorzanie na rzecz racjonalnej strategii energetycznej na swoim terenie? Przede wszystkim trzeba... O, chciałem nacisnąć na... Gdzie tutaj jest ten kursorek, czy nie ma?
Niech pan pomoże, przepraszam. Ach, tu nie złapałem. Wszystkim ustalić obszary, to co tutaj się przewijało kilkakrotnie. Tego realnego działania, na który mamy my każdy wpływ. Energooszczędność, megawaty nie padło, proszę zwrócić uwagę, niemal nie padło na ten temat słowo. Tu trzeba szukać redukcji. Wykorzystanie lokalnych zasobów energii odnawialnej, energetyka rozproszona i hybrydowe mikroinstalacje. Ja później Państwu pokażę, w czym jest rzecz, ale to jest, że tak powiem, moja specjalizacja, więc tu się czuję w miarę pewnie. Modernizacja energetyki węglowej dwoma rękoma pod tym się podpisuję, bo to jest nasze źródło energii przez najbliższe kilka naszych pokoleń następnych. Jak? Przepraszam, są fantastyczni ludzie z AGH i nie tylko. Zgodność tych działań jest ze strategią na rzecz odpowiedzialnego rozwoju. Co mogą również Pomorzanie wyrazić opinię, co tutaj w wielu głosach padło. Ja jestem z tych, którzy mówią nie dla energetyki atomowej na Pomorzu. Nie przekonują mnie argumenty, że pan, zwłaszcza pan inżynier Ostrata,